Cześć kochani, dzisiaj koktajl białkowy, idealny po treningu siłowym. Zaczynamy! Białko jest bardzo ważnym składnikiem odżywczym w naszej diecie. Podkręca metabolizm nawet od 15 do 30%, buduje nasze mięśnie, buduje tak naprawdę cały nasz organizm. Wszystko, co mamy w sobie i na sobie, zbudowane jest tak naprawdę z białka, ale z białkiem nie wolno przesadzać. Nadmiar białka obciąża naszą wątrobę, nasze nerki i co jeszcze bardzo ważne, przyspiesza starzenie się organizmu. Dzisiaj przygotujemy koktajl owsiane jabłuszko karmelowe, które pozwoli nam zadbać o dobry sen już od samego rana. Pamiętajcie, że kawy nie można pić za dużo. Wiele osób ma zmniejszony metabolizm kofeiny i to źle wpływa na ich sen. Ostatnią kawę możemy wypić o godzinie 16, ale zamiast kawy od samego rana musimy dbać o to, żeby ten sen był dobry, dlatego zachęcam do robienia ze mną koktajlu karmelowe owsiane jabłuszko. Zaraz wspólnie przygotujemy energetyczny koktajl, który jest wymiennikiem porannej kawy. Zaczynamy, oglądajcie. Możemy pić 2-3 filiżanki kawy dziennie. Filiżanki, nie kubki. Filiżanka ma około 120 ml. Ale co zamiast tej kofeiny? Tutaj przychodzi nam z ratunkiem guarana, która jest idealnym wymiennikiem kawy, również zawiera kofeinę, ale taką kofeinę, która wolno się uwalnia w naszym organizmie i wystarcza na dłużej. Cześć kochani, zapraszam Was do wspólnego miksowania. Dzisiaj przygotujemy zaskakujący koktajl na odporność. Zapraszam. Koktajle można robić przez cały rok i nie muszą to być koktajle zielone. Dzisiaj zaproponuję Wam koktajl na bazie melona. To będzie taki troszkę wytrawny, pikantny koktajl, ponieważ dodamy do niego imbir, cynamon, kardamon, kurkumę i uwaga, do kurkumy będzie magiczny składnik. Całość rozrzedzimy sobie, podkręcimy jogurtem, który oczywiście ma działanie probiotyczne, bo odporność znajduje się w naszych jelitach i o nie musimy dbać. Koktajle są bardzo zdrowe, bo zawierają błonnik pokarmowy, który hamuje wchłanianie cukru, więc są zdecydowanie lepsze niż zwykłe soki. Cześć kochani, dzisiaj śliwkowy zawrót głowy. Zrobimy fajny, już trochę jesienny koktajl ze śliwek. Jakie właściwości mają śliwki? Zawierają przede wszystkim dosyć dużo jodu, żelaza, witamin z grupy B, magnezu, ale co najważniejsze w śliwkach to błonnik pokarmowy. To jest składnik, który doskonale wpływa na pracę naszych jelit, poprawia skład mikrobiomu jelitowego, który akurat gwarantuje zdrowie całego organizmu.
Subskrybujcie i wpadajcie na mój profil na Instagramie. Do zobaczenia, cześć!